Na pewno Olek tam gdzieś z góry patrzy na to, co my tu widzimy z tej sceny, na wspaniały zespół piłkarzy Górnika Zabrze i równie wspaniałych kibiców. Witamy Was bardzo, bardzo serdecznie.
Witajcie, moi kochani. Nazywam się Jacek Stachurski. Dzisiaj chciałbym uświetnić ten moment, tę wspaniałą chwilę. Dzisiaj jest niepowtarzalna chwila, aby przekazać Państwu to, że jest to dla mnie coś nieprawdopodobnego i wspaniałego, że mogę tu przed Wami wystąpić. To dla mnie wielki honor i zaszczyt.
Jacek, to się nazywa mieć wejście. Prosimy Cię bardzo. Bliżej środka.
Ja myślę, że zawsze tak przez 90 minut i będzie dobrze.
To było bardzo krótko, bardzo zwięźle i bardzo, bardzo na temat. Szanowni Państwo, Marcin, spójrzmy w harmonogram.
Następny punkt naszego programu. Proszę Państwa, takie kluby jak Górnik Zabrze będą zawsze, bez względu na to, jaka będzie sytuacja klubu, o jego sile stanowi historia i stanowią przede wszystkim kibice, którzy byli, są i będą. I teraz, proszę Państwa, coś specjalnie o Was, dla Was, film Biało-Niebiesko-Czerwoni.
Zapraszamy na projekcję.
Trójkolorowa Czaśni, kibice Zabrza to właśnie my. Trójkolorowa płynie w nas krew, fani Górnika przyszli na mecz. Bo idzie górnik, górnik, górnik Zabrze. Duma dopiera nasze serca. Górnik, górnik, górnik Zabrze.
Idziemy na szczyt. Dzisiaj na szczycie jest kibic Górnika Zabrze i tego wam z tego miejsca gratuluję. Mam nadzieję, że jak piłkarze dołączą do tej świetności kibiców, to razem zaśpiewamy Górnik, zagraj, zagraj jak za dawnych lat. Natomiast co do moich współpracowników, to chciałem po kolei przedstawić drugiego trenera, pana Marka Piotrowicza.
Prosimy bardzo na scenę. Marek Piotrowicz, od wielu, wielu lat związany z klubem z ulicy Roosevelta. Marku, witamy. Prosimy dalej.
Trenera od przygotowania motorycznego, pana Marka Kostrzewę.
Proszę Państwa, Marek Kostrzewa, wielkie brawa dla niego. Ponoć ma serce w biało-niebiesko-czerwonych barwach.
Trenera bramkarzy, pana Piotra Wojdygę.
Witamy. Piotr, mówi się o tym, że jesteś odkryciem tego okresu przygotowawczego. Znakomite mecze w okresie przygotowawczym. Czy to będzie miało przełożenie na ligę?
Mam nadzieję, że tak. No, staram się jak najlepiej i mam nadzieję, że to będzie procentować w lidze.
Taką nadzieję na pewno mają również nie tylko twoi, ale fani Górnika Zabrze.
Czas na Piotra Madej.
Najpierw powitajmy Leo. Leo trzyma koszulkę od kapitana drużyny Jerzego Brzęczka. Witam cię serdecznie. No i druga nowa twarz.
Willy Rivas.
No i Marcin, mieliśmy jedno pytanie dla piłkarza z Peru, specjalnie przygotowane.
No właśnie, urodziłeś się 3 lata po tym, jak Polska grała w Hiszpanii z Peru. Wiesz, jaki był wtedy wynik?
Szanowni Państwo, ja wiem, że kibice Górnika mogliby tak 90 minut raz, później drugi raz i tak praktycznie non-stop, ale teraz proszę o uwagę po pierwsze fotoreporterów, po drugie wszystkich kibiców. Mamy dla Was specjalną niespodziankę, specjalną atrakcję. Poczekajmy, aż się ustawią nasi fotoreporterzy, bo zdjęcie będzie naprawdę pierwszorzędne. Prosimy piłkarzy Górnika o przekazanie specjalnych suwenirów specjalnie dla swoich fanów. Piłek z podpisami. 3. Ja proponuję je wykopać. Szanowni Państwo, tak właśnie prezentuje się drużyna Górnika Zabrze. Kto wie, czy ten, który złapał tę piłkę, nie będzie miał wspaniałej pamiątki po jedenastce, która zagra jak za dawnych lat. Prosimy teraz fotoreporterów. Proszę Państwa, jeszcze bardzo ważna informacja. Za chwilę występ Jacka Stachurskiego i wspólne śpiewanie z kibicami pieśni Górnika Zabrze. Jeżeli niektórzy z fanów mają ochotę tutaj zaśpiewać razem na scenie z piłkarzami i z Jackiem, to zapraszam.
Proszę Państwa, to był prezent Jacka Stachurskiego dla Górnika Zabrze. Szanowni Państwo, prezentacja Górnika dobiega końca. Widzimy się już niebawem.
Jeszcze raz, panowie. Kto wygra mecz? Kto? Kto?
Dziękuję bardzo.